O, hejka Mulan, co robisz? O, hejka Briar, a wiesz, rozwieszam ogłoszenie na temat Dnia Disneya. Dnia Disneya? Jejku, to już? Jeju, totalnie zapomniałam. No, czas dość szybko leci. Dzień Disneya to moje ulubione święto. No, kto by go nie lubił? Ach, to dlatego wszędzie były poprzyklejane te plakaty z Disneyem. Jejku, ale wam zazdroszczę. U nas w Monster High nie obchodziliśmy Dnia Disneya. Jejku, naprawdę? To żałuj, wtedy jest naprawdę bardzo fajnie. Zawsze wtedy nie ma lekcji, przynajmniej takich zwyczajnych lekcji. Oglądamy wtedy filmy Disneya i bajki. I zawsze urządzany jest jakiś konkurs niespodzianka. Każdy wtedy może w nim wziąć udział. W tamtym roku był konkurs, który polegał na tym, żeby odgadnąć po głosie jakąś postać z bajki. Ach, to było fajne. Rety, ale wam zazdroszczę. Szkoda, że my nie obchodziliśmy Dnia Disneya. To było moje takie małe marzenie. I myślę, że ono w tym roku się spełni. Dobra dziewczyny, to ja spadam, bo ja jeszcze muszę udekorować salę gimnastyczną. Oki, no to pa! dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku odbędzie się coroczny Dzień Disneya. O godzinie dwunastej czterdzieści pięć na sali gimnastycznej będzie można wziąć udział w Disney Challenge'u. Szczegóły i pytania proszę kierować do wychowawców. Zgłoszenia do zabawy przyjmowane są do piątku. Miłej zabawy. Dziewczyny, może weźmiemy udział w tym Disney Challenge'u? O, ja bardzo chętnie, a ty, Crystal? Wiecie co, dziewczyny, ja tak średnio się znam na Disneyu, więc podejrzewam, że gdybym się zapisała na ten Disney Challenge, to wszystko bym zepsuła. Ale Crystal, to przecież tylko zabawa. No właśnie, co ci szkodzi spróbować? W sumie racja, Luno, ale Disney niestety to nie mój konik i prawdopodobnie bym wam zaszkodziła. Dlatego ja bym wolała sobie usiąść na ławce i wam dopingować. Naprawdę nie chcesz? Crystal, zgódź się! Sorry dziewczyny, ale nic z tego. Ja jestem uparta i trzymam się przy swojej wersji. Ja będę wam dopingowała i nic więcej. Wy znacie się dużo lepiej na Disneyu niż ja. Szkoda. Dobra dziewczyny, a póki co to może chodźmy na lekcję. Okej. A z racji tego, że teraz mamy biologię, to może po lekcjach zapytamy się pani o ten Disney Challenge i zapiszemy się. Super pomysł, Briar. No dobra, teraz chodźmy. I od razu może powiemy dziewczynom, co? A no właśnie, może one też będą chciały. I widzicie, znajdziecie sobie teraz kogoś na zastępstwo.
Psst, Holly. No, co się stało? Słuchaj, no bo jest taka sprawa, bo dwudziestego czwartego jest Dzień Disneya. Briar i Luna chciałyby bardzo wystartować w takim Disney Challenge'u. Czy nie chciałabyś może mnie zastąpić? No proszę ci, Holly, zgódź się. Wiesz, brzmi zachęcająco, ale ja niespecjalnie lubię takie zabawy. I szczerze, to nie za bardzo interesuję się Disneyem. Może poproś kogoś innego. Co? Wybierzecie udział w Dniu Disneya? Dziewczyny, czy mogłybyście powiedzieć, co wy robicie? E, no, my... Przepraszamy bardzo. Może powiedziałybyście mi, o czym tak zawzięcie rozmawiałyście i czemu Ari krzyknęła? E, ja naprawdę bardzo przepraszam, to było pod wpływem emocji, już tak nie będę. No bo chodzi o to, proszę panią, że natknęłyśmy się na ogłoszenie dotyczące Dnia Disneya, no i Briar zauważyła, że jest tam coś napisane o jakimś Disney Challenge'u i chciałaby się zapisać, ale nie wie, na czym to polega w ogóle. A, już rozumiem, o co chodzi. I kompletnie zapomniałabym powiedzieć wam o tym challenge'u. Disney Challenge będzie polegał na tym, żeby odgadnąć jak najwięcej piosenek Disneya. Ale jeszcze wcześniej trzeba będzie się dobrać w dwu- lub trzyosobowe grupy. Będziesz sobie musiała znaleźć jakiegoś partnera, Briar. Proszę cię, Briar, wybierz mnie, to jest moje największe marzenie. No dobrze, Ari, wezmę cię. Ale jeszcze w grupie będzie z nami Luna. To może nas pani zapisać. No dobrze, dziewczynki, to ja was zapiszę. Ale póki co dokończmy może naszą lekcję biologii. Proszę panią, a czy ja i Monisia też będziemy się mogły zapisać na ten Disney Challenge? Oczywiście, Apple was również zapiszę. O nie. Pani, ale my przecież nic nie wiemy na temat tego Disneya. Ja wiem i to całkiem sporo, ale o tym się przekonasz dopiero na Disney Challenge'u. Boże, Ari, co za wstyd. Ej, no co, to było przez przypadek, no, zainteresowałam się. Ale tak krzyknęłaś, że aż się wystraszyłam. Nie przejmuj się, miałam gorsze wpadki. Hejka dziewczyny. Hejka Luno. Udało mi się nas zapisać na ten Disney Challenge. O, to wspaniała wiadomość. Jeszcze z nami będzie Ari. Jeżeli ci to nie będzie oczywiście przeszkadzało. Nie no, spoko, nie przeszkadza mi. Będziemy wam dziewczyny dopingować. A ktoś jeszcze może będzie brał udział w tym Disney Challenge'u? Właśnie nie wiadomo i nigdzie nie mogłam się tego dowiedzieć, ale na pewno ktoś będzie brał udział. Apple i Moniczka się jeszcze zapisały. Chyba żeby tylko z siebie totalne debilki zrobić. Co? Apple i Moniczka w Disney Challenge'u? Nie mówicie chyba tego na poważnie. Niestety, Luno, ale to jest prawda. Szczerze wolałabym, żeby to był tylko sen. No ja właśnie też. No nic, przekonamy się wszystkiego dwudziestego czwartego listopada.
Hejka. O, hejka dziewczyny. Wy też się tak stresujecie, czy tylko ja? Ja tam się nie stresuję. Dla mnie to jest tylko zabawa i nic więcej. Ty, Briar, tak samo? Boję się, co będzie. Już w nocy miałam silne bóle brzucha. Ja też na początku myślałam, że to zwyczajna zabawa, ale teraz biorę to naprawdę na poważnie. Hej dziewczyny. Mulan? No oczywiście, że tak. Ty też jesteś zapisana na Disney Challenge? Tak, jak najbardziej, tylko że ja nie będę miała partnera, bo stwierdziłam, że mi niepotrzebny jest, sama sobie poradzę. A jak się czujesz? Stresujesz się? O dziwo, dzisiaj jestem dość pewna siebie i szczerze to nieskromnie mówiąc, jestem dosyć dobra w odgadywaniu piosenek Disneya. Nie wiem jak wy, dziewczyny. Aha. No cóż, ale i tak niech wygra najlepszy, no i powodzenia. Dziękuję dziewczyny i wzajemnie. Przejście zróbcie, królowa musi przejść. Co? One też startują? No niestety tak. Bo co, bo wam się coś nie podoba? Właśnie, bo wy jej zazdrościcie tego, że ona wie tyle na temat tego Disneya i was wszystkich ogra. Właśnie, Monisiu, bardzo dobrze powiedziane, nie macie ze mną najmniejszych szans. A, na pewno, bo ty cokolwiek wiesz. Dobra, Mulan, wiesz co, szkoda czasu na zniżanie się do ich poziomu, niech robią co chcą. Najwyżej zrobią z siebie idiotki i one będą miały problemy, nie ty. A w sumie masz rację. Co za plebsy, pałają do mnie straszną zazdrością i się boją tego przyznać. Hejka dziewczyny. Witaj, Laguno. A i uprzedzając pytania, niestety nie ma innych dziewczyn, bo pani ich nie chciała puścić. No i przyszłyśmy tutaj powiedzieć wam za nie powodzenia. Przyjdą chyba później po ogłoszeniu wyników, coś mi się wydaje. Tak, raczej tak. Wielkie dzięki, Laguno. Wielkie dzięki, Crystal. Przyda nam się. Stresujecie się, prawda? Tak, mnie strasznie boli brzuch. Wiesz, Briar, to jest akurat normalne, ale i tak wiemy, że dacie sobie radę. Mam taką nadzieję. Osoby biorące udział w Disney Challenge'u, proszę za mną. Dobra, dziewczyny, to wy idźcie, my spadamy. Dobrze, a teraz proszę zająć miejsca. Witam wszystkich zgromadzonych na Disney Challenge'u. Zanim jednak zaczniemy, chciałabym bardzo wytłumaczyć, na czym będzie polegał. Otóż będzie on polegał na zgadywaniu piosenek Disneya. Grupa, która odgadnie ich najwięcej, wygrywa. Każda z grup będzie musiała wylosować jakiś numerek, pod którym będzie kryła się dana piosenka. Proszę, wylosujcie numerek.
Wylosowałyśmy numerek dziewięć. Dobrze, to w takim razie poprosimy o piosenkę, która jest ukryta pod numerem dziewięć. Ej, co to jest? Yy, no, yy... Pani, wiesz co to za piosenka, prawda? Bo ja nie mam pojęcia. <laughs> Ja bym nie wiedziała. Oczywiście, że wiem. Yy, to jest ten, yy, no, yy, z tego... Yy, no... Yy. <laughs> No i co dziewczyny, wiecie czy nie? Coś mi się jednak wydaje, że nie. To w takim razie prawo głosu przechodzi na następną grupę. E no co to, to nie jest sprawiedliwe, przecież my jeszcze nawet nie powiedziałyśmy. Przykro mi, moje drogie, ale zastanawiałyście się zbyt długo. To w takim razie co to jest za piosenka? To bardzo łatwe, to jest Krąg życia z Króla Lwa. Bardzo dobrze, pierwszy punkt wędruje do ciebie. O, świetnie. O, skubana Mulan dobra jest. Nic ino do sądu pozwać, oszustko. Oj, chyba przegramy. Będzie dobrze, dziewczyny, poradzimy sobie. Numer trzy. To też jest bardzo łatwe. To jest Miłość stanęła w drzwiach z Krainy Lodu. Bardzo dobrze, masz już dwa punkty na swoim koncie. Przechodzimy teraz do grupy trzeciej. Jezu, boję się. No ja też, żeby nam się coś w miarę łatwego wylosowało. Mamy numer pięć. To w takim razie poprosimy piosenkę, która jest pod numerem piątym. Ej, dziewczyny, co to jest? Ja nawet tego nie kojarzę. Hmm, ja wręcz przeciwnie, jakbym to skądś znała. Hmm, co to mogłoby być? Hmm. No przecież! Briar, na pewno jesteś pewna, że to to? Żebyśmy nie straciły punktu. Tak, jestem na sto procent pewna, zaufajcie mi. My już mamy odpowiedź. To w takim razie co to jest za piosenka? To jest piosenka Wspaniały Świat z Aladyna. Bardzo dobrze, dziewczyny, macie punkt. Yes! Kobieto, dozgonna wdzięczność! Gdyby nie ty, to nie zdobyłybyśmy tego punktu. Nie no, luzik, spoko. Wiecie co, dziewczyny, mam wrażenie, że damy radę. Yy, no, to ten jest. Yy... Dobrze, dziewczyny, wasz czas się skończył. Prawo głosu przechodzi na następną grupę. Mój brat niedźwiedź, duchy tych, co mieszkali tu. Bardzo dobra odpowiedź. Numer cztery. Pocahontas, kolorowy wiatr. Bardzo dobra odpowiedź, kolejny punkt. Numer dziesięć. Mała syrenka na morza dnie. Herkules ani słowa. Zaplątani, kiedy jesteś tu. Księżniczka i żaba, prawie udało się. Mary Poppins superkalifragilistykoekspialitycznie. Merida Waleczna, chwytam wiatr. Żeby wyznaczyć ostatecznego zwycięzcę, przygotowałam jeszcze jedną bonusową piosenkę. Ta grupa, która ją odgadnie, zostanie zwycięzcą. Także poprosimy...
O nie, ja skądś to znam, tylko nie mogę sobie przypomnieć skąd, no. E no nie, no co to jest? No musieli czymś takim dowalić na koniec. No pięknie, jesteśmy w czarnej dupie za przeproszeniem. Możemy się już poddać. Dziewczyny, oświeciło mnie! Briar, jeżeli się pomylisz, to już nie ma dla nas ratunku. To jeśli wiesz i cię oświeciło, to powiedz, może nam to coś pomoże. Dobra. Proszę panią, ja wiem. To co to w takim razie za piosenka? To jest piosenka Milczeć z Aladyna. Bardzo dobrze, wielkie brawa dla wygranych! Mm, oni się chodźmy stąd. Wielkie rzeczy, pioseneczki odgadła. Jejku, Briar, to wszystko dzięki tobie. Nie wierzę, że wygrałyśmy. Ja też właśnie nie wierzę, że wygrałyśmy. Trzeba powiedzieć dziewczynom. Dziewczyny, wy lepiej zobaczcie, co jest na korytarzu.